Cześć moi drodzy, zapraszam Was do obejrzenia krótkiego materiału, który dla Was przygotowałam z opuszczonego domu, do który, w którym doszło do e, samobójstwa, ale więcej szczegółów Wam nie będę tutaj dzisiaj e, opowiadać, zobaczycie sobie to e, na filmie, ale korzystając z okazji chcę Wam przekazać jeszcze jedną ważną informację. E, Tuż przed początkiem filmu pojawi się dla, taka reklama i jeżeli, moi drodzy widzowie, ktoś z Was prowadzi swój własny kanał na YouTubie, ale z jakiegoś powodu nie ma czasu, aby przeznaczać go aż tyle na montaż swoich materiałów, to zapraszam do kontaktu w tej sprawie. Oczywiście link do strony też zostanie Wam przypięty w komentarzu pod tym filmem, więc możecie sobie poczytać artykuł o tym miejscu, który, które odwiedziłam i które teraz będziecie sobie oglądać, pojawi się o godzinie dwudziestej na stronie s r c urbex kropka p l. Już teraz Was tam zapraszam. Jeśli nie odwiedziliście jeszcze tej strony, to zróbcie to na pewno, znajdziecie coś dla siebie, wierzcie mi, naprawdę jest bardzo dużo ciekawych wpisów, nie tylko moich, są tam też wpisy właśnie e, ekipy S R C Urbex, nie mogę się już wysłowić też w sumie, jestem to już chyba ze zmęczenia tak naprawdę, ale cieszę się, że mogę z Wami dzielić się tym, co przeżywam, to co nagrywam. To mnie właśnie buduje, że ktoś będzie to oglądał i to jest dla mnie motywujące, dlatego też Wasze łapki w górę czy Wasze komentarze naprawdę dużo dla mnie znaczą, wierzcie mi, to jest bardzo miłe, jak wchodzę w kwestię, <laughs> w sekcję kwestię, w sekcję powiadomień i widzę, ile osób przybywa na mój kanał, to naprawdę no, jest to niesamowite uczucie, za co też serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że <laughs> będzie Was jeszcze więcej niż do tej pory. No i dobra, ja nie przedłużam, więc zapoznajcie się z reklamą. Jeżeli jesteście, jeżeli jesteście zainteresowani, będziecie zainteresowani, dajcie mi znać, napiszcie mi wiadomość prywatną, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy w komentarzu, to ja na pewno się odezwę. Więc no nie przedłużam i życzę Wam miłego oglądania.
Dzisiaj zwiedzamy sobie taki opuszczony dom na obrzeżach Katowic. I słuchajcie, kwestia jest taka, zabieram Was do domu, w którym prawdopodobnie, u mnie ostatnio wszystkie filmy są na podstawie prawdopodobnie, bo pewności nie mam, siedemnastoletni chłopak jakieś trzy cztery lata temu popełnił tutaj samobójstwo z powodu no, nieszczęśliwej miłości, jak to u nastolatków bywa. I postanowiłam sobie to dzisiaj sprawdzić, czy uda mi się coś zarejestrować, nie wiem, ale ważne, że jesteście ze mną i będziemy sobie to sprawdzać.
Dobra, udało się wejść do środka i przed chwileczką właśnie słyszałam jakieś kroki na górze. Muszę wejść sprawdzić, czy kogoś tutaj nie ma. Może tak być, że jakiś bezdomny się tutaj zadomowił. Oby nie, <laughs> ale bądźcie ze mną. Sprawdziłam, nikogo tu nie ma, przynajmniej ze świata żywych. Nie wiem, jak tam ze światem y, umarłych.
Po odpaleniu GhostTube'a, który za chwileczkę sobie tutaj też ten urywek zobaczycie, padły dwa słowa. Nie udało mi się dowiedzieć, jak ta osoba ma na imię. Padło słowo oprawca i gorący. Nie chciało to coś ze mną rozmawiać, nie wiem dlaczego, może jest zawstydzony. Zobaczymy, co będzie działo się dalej, więc koniecznie ze mną zostańcie. Pokażę Wam, co odkryłam. Tu w jednym z tych pomieszczeń jest w ścianie taka dziura. I wygląda to w sumie jak z tego Paranormal Activity piąty wymiar. A taka <laughs> dziura też tam w ścianie się pojawiała. Trochę jest to takie przerażające, ale tylko w, tylko w pierwszym momencie, jak się tutaj wchodzi. Jeżeli chodzi o jakieś tam badania GhostTube'em czy S L S-em, S L S-a zaraz sobie odpalę. Jeżeli chodzi o badanie GhostTube'em, też jeszcze raz go uruchomię, też będziecie mogli sobie to tu w rogu zobaczyć. Zaraz udam się też na zewnątrz i tam też przeprowadzę jakieś badania, aczkolwiek no coś tu jest, ale niekoniecznie chcę się kontaktować. Zrobiłam przed chwilą badanie K dwa, gdzie na początku ona trochę milczała, ale za chwileczkę pojawiły się jakieś tam aktywności na tym urządzeniu. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie tutaj w tym miejscu, no nie wyczuwam tutaj nic, co mogłoby w jakiś sposób, nie wiem, wpływać na mnie źle, czy cokolwiek innego. Zaraz przeprowadzę sobie też te właśnie badanie S L S-em, o którym przed chwileczką wspominałam. Nie czuję się tutaj źle, aczkolwiek wiem, że coś tutaj jest, ale czy jest to faktycznie dusza tego chłopaka, który się tutaj miał powiesić, no to nie wiem, pewności nie mam, być może będę, będę jeszcze to sprawdzać. Podczas gdy robiłam sobie badanie S L S M, cały czas w ogóle jak jestem tutaj na dole, słychać, jakby ktoś chodził po górze. Nie jest to możliwe, żeby słychać tutaj, że tak powiem, sąsiednie domy, bo ten dom jest troszeczkę w innym takim miejscu, na takim bardziej odludziu, więc nie jest to możliwe. Nie wiem, <laughs> dlaczego to słychać, nie wiem w ogóle, co tam jest, bo jak tam byłam na górze, no to nic fizycznie namacalnego tam po prostu nie ma. Też będziecie mogli zobaczyć to na zdjęciach i tak znajduje się raz kolejny w tym pokoju, gdzie jest ta dziura w ścianie. Zakrywam ją, żeby nie widzieć w kamerze, czy cokolwiek się tam pojawi po prostu. No chyba by mnie to przeraziło. Nie wiem, zobaczę, zobaczę co jeszcze raz na tym S L S-ie uda się zarejestrować, bo była tam jakaś taka niesamowicie duża postać się generowała, więc sprawdzę to jeszcze raz i za chwileczkę Wam to tutaj pokażę. Dobra, jestem już po badaniu S L S-em i e, sami będziecie mogli zobaczyć to, co się tam e, uchwyciło. Na początku myślałam, że to jest błąd e, przy mapowaniu, natomiast teraz uważam, że jednak błąd to nie był. Sami będziecie mogli sobie to zobaczyć. Ważna kwestia. Odpalę sobie znowu raz kolejny GhostTube'a z serii S I R. Zobaczę, czy uda się coś tutaj wygenerować właśnie za pomocą tej sztucznej inteligencji. Ostatnio się udało, więc <laughs> mam nadzieję, że tym razem też się uda. Zobaczycie też sobie to tutaj gdzieś w tym roku, aczkolwiek tak jak mówiłam wcześniej, parę minut temu, no nie czuję się w tym miejscu źle, więc coś jest. Jest to dosyć duże, tak jak zmapowało na S L S-ie. K dwa też dawała sobie znać, aczkolwiek nie jest to bardzo kontaktowe, więc albo nie chce się kontaktować, albo nie potrafi. Są dwie opcje. No ale to będziecie mogli sobie zweryfikować też sami. Jestem już na zewnątrz i ogólnie w tym miejscu będę kończyć. Jeżeli chodzi o wszystkie te materiały, które zostaną Wam przekazane, będziecie mogli sobie tutaj zobaczyć, no to jeżeli wiecie coś też na temat tego miejsca, gdzie to jest dokładnie, też napiszę Wam w opisie lub też w komentarzu, który przypnę pod filmem, też będziecie mogli sobie to przeczytać. Jeżeli ktoś z Was wie, czy coś tutaj faktycznie się stało, czy ma jakieś też inne informacje, zawsze mogę tutaj wrócić i zbadać to troszeczkę pod innym kątem. Natomiast jeżeli chodzi o same aplikacje, to GhostTube nie bardzo chciało współpracować. S L S mapował i to dosyć, no, całkiem ciekawy materiał z tego będzie pod względem S L S-a. Jeżeli chodzi o K dwa, no to daje. Sami widzicie, że budynek jest w takim, a nie innym stanie, więc no raczej nie ma tutaj pracującej elektryki, nie jest nic tutaj, co mogłoby na to wpływać, no ale też nie będę się po prostu nakręcać, tak? Więc jeżeli macie jakiś pomysł, czy chcecie się wypowiedzieć w kwestii tego miejsca, gdzie zostało przeze mnie ono odwiedzone, no to jak najbardziej możecie to zrobić w, sek- w sekcji komentarzy. Na każdy komentarz postaram się też odpowiedzieć, jeśli tak owy będzie tej odpowiedzi wymagał. Więc wszystko zależy od Was tak naprawdę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to wiadomo, zostawcie łapkę w górę, no i podajcie jakieś miejscówki, które mogę odwiedzić. Mam nadzieję, że komunikacją miejską się tam dostanę, bo takie propozycje od Was ostatnio dostawałam, że no, komunikacją miejską niestety nie dam rady się tam pojawić, ale ja wcale nie mówię, że ich nigdy nie odwiedzę. Więc no co, no zostańcie ze mną, śledźcie dalej mój kanał, dajcie dzwoneczek, jeśli nadal tego nie zrobiliście. No i
Ogólnie tak, wiem, że się z Wami żegnałam, miałam kończyć, ale w momencie, w którym robiłam dla Was nagranie, usłyszałam, że coś
Coś tutaj, nie wiem, spadło,
Jebło.
mówiąc <laughs> po naszemu, ale no przyszłam to sprawdzić, no nie dzieje się tu kompletnie nic na chwilę obecną. Jeżeli chodzi o aplikację, no to milczą, więc no nie będę tutaj Wam niczego pokazywać w rogu, bo uważam, że jest to bez sensu. Ale teraz właśnie jak weszłam tutaj drugi raz, to czuję się troszeczkę taka zmieszana, tak jakby coś na mnie patrzyło, no i mam trochę respekt i właśnie słychać coś na górze. Nie wiem, czy wy będziecie to słyszeć na kamerze, daj Boże tak. I coś było słychać stamtąd, ale zepsuła mi się latarka i muszę sobie ją najpierw naprawić, zanim tam pójdę. Ale chodźcie tam razem ze mną. Dobra, znalazłam sobie zastępczą, Boże, zastępczą latarkę, mam ją, weszłam tu, ale no <laughs> nic tutaj nie ma, przynajmniej widocznego dla moich oczu. A ostatnio też mówiłam Wam, że chyba będę musiała iść do okulisty, ale no to raczej bym <laughs> widziała, więc nie ma tutaj nic, co mogłabym zauważyć, ale coś jest na pewno, bo daje teraz o sobie więcej znać, słychać kroki, jakieś trzaskanie, no nie wiem, jestem ciekawa, zostanę tu jeszcze chwilę i zobaczymy, co jeszcze się wydarzy, a Wy koniecznie zostańcie ze mną. Teraz już definitywnie się z Wami żegnam. Nie zostanę tutaj ani chwili dłużej, bo zaczyna robić się dziwnie. Ghost to Be w dalszym ciągu nie odpowiada, nie ma żadnego takiego głębszego kontaktu. Natomiast zdjęcie, które udało mi się przed chwileczką zrobić, nie uwierzycie w ogóle, więc tutaj Wam też je załączę. Więcej oczywiście informacji, których nie przekazałam na filmie, bo ja wiem, że tak się zdarzyło, będziecie mogli sobie przeczytać w artykule na stronie s r c urbex kropka p l jak zwykle. Jeżeli chodzi o planowanie posta, nie wiem jeszcze, kiedy go tam umieszczę, ale na pewno dowiecie się o tym poprzez śledzenie mojej strony na Facebooku, jak i też na Instagramie, gdzie w komentarzu zostawię Wam do tego linki. Więc zachęcam Was do tego, abyście polubili, czy też zaczęli śledzić właśnie moją stronę, będziecie wiedzieć więcej, dużo więcej. No i dobra, ja się z Wami żegnam. Tym razem już ostatecznie, tak jak mówiłam.